Witam, jestem mrgrzechuta, to jest kolejny cotygodniowy snapshot noszący nazwę 12w21a. Dlaczego nie 20? Ponieważ tydzień temu snapshot nie mógł zostać wydany, ponieważ w mieście, gdzie mieszka Notch, Jeb i tak dalej, i tak dalej, ogólnie studio Mojang, było jakieś święto, no i z powodu tego nie dostaliśmy żadnej aktualizacji w tamtym tygodniu. Jednak teraz mamy aktualizację, dość dużo zostało do niej dodane i po kolei wam wszystko opowiem, co, jak, gdzie, kiedy, no. Więc okej, zacznijmy może od nowych przedmiotów. Pierwszym przedmiotem nowym, jaki został dodany, jest ruda szmaragdu, czyli Emerald... Co ja napisałem? Emerald Ore. Tak, <clears throat> jak widzicie, jest to nowy blok. Jest inny od wszystkich innych rud surowców. Dla przykładu, poczekajcie, niepotrzebnie zmieniałem game moda. Dla przykładu pokażę na przykład diamenty. Jak widzicie, diamenty mają taki układ, inny układ w rudzie mają. Mają wszystkie surowce do tej pory, wszystkie rudy surowców miały taki sam układ, taką samą teksturę, tylko z innym kolorem. Ruda szmaragdu ma inną teksturę i również inny ma kolor. Jednak jeżeli zniszczymy tą rudę kilofem, dostaniemy zielony diament. Zielony szmaragd, nie diament, co ja mówię. To wywalimy, to już nam nie będzie potrzebne. Diament też nie. I to jest właśnie błąd ze strony Jeba. Tak, chyba Jeba. Że ruda ma kolor czerwony, a gdy zniszczymy tą rudę, dostajemy zielony szmaragd. No i właśnie to jest jeden z błędów, to powinno zostać poprawione do następnej aktualizacji lub do wersji 1.3, bo nie wiadomo, kiedy wyjdzie, może w następnym tygodniu. Wszystko zależy od Johna? Jeba, tak, Jeba. No i okej, przejdźmy do kolejnego nowego przedmiotu. Wreszcie mamy sandstone'owe schody, czyli po prostu sandstone stairs. <clears throat> Czyli zrobione z sandstone'a. No, nie to. Tak powinno się je tworzyć, jednak coś jest nie tak i te schody nie wychodzą, jeżeli je tak ułożymy. Próbowałem z różnymi <clears throat> materiałami zrobić te schody. Z piaskiem, z sandstone'em, z tymi rzeźbionymi klockami sandstone'u. Nie dało się zrobić w żaden sposób tych schodów. Nie wiem, czy Jeb zapomniał o stworzeniu receptury, czy po prostu schody są w fazie beta, powiedzmy. Ale w każdym razie zostały dodane i mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie można je stworzyć już normalnie z sandstone'a. Ok, to też nam już nie będzie potrzebne. W sumie kilof też nie.
Okej, pewnie się zastanawiacie, co to jest. <clears throat> To jest Ender Chest, czyli skrzynia enderowa. Wow, fajnie. Do czego ona służy? Wygląda na pierwszy rzut oka jak normalna skrzynia. Tworzymy ją... Nie to. Ej, aha, dobra. Tutaj schowałem. Tworzymy ją w ten sposób. Ułożymy sobie to tak. I otrzymujemy Ender Chest, czyli skrzynię enderową. Albo w sumie czekajcie, kilof sobie wezmę. Gdzie ten kilof? Gdzie ja go rzuciłem? O Boże. Dobra, szybciej będę, jak wezmę sobie game moda. Game mode 1. Kilof, kilof, jest tutaj kilof. A w sumie jak mam game moda, to nie potrzebuję kilofa. <laughs> Jezu, strasznie kombinuję. Tutaj jak widzicie, rozstawiłem sobie dwie skrzynie. Powiedzmy, że sobie wezmę troszkę materiałów. Jak widzicie, te skrzynie są puste. W tej nic nie ma. W tej nic nie ma. I w tej również nic nie ma. Jeżeli schowam tutaj sobie na przykład te materiały, które tutaj mam, czyli piasek, melon i dynię, to w tych również się pojawią te przedmioty. U, ale fajny efekt. Widzieliście? Jeżeli skrzynia jest otwarta, to taki jakby gramofon, na którym się płyta obraca. Tak fajnie to wyglądało. Tak, jeżeli zniszczymy taką skrzynię, to przedmioty zostają w tych, które są aktualnie postawione. Czyli mamy jedną skrzynię na przykład w swoim domku. Postawimy sobie taką drugą skrzynię w drugim domku i możemy swobodnie przekładać sobie te przedmioty z jednego domku do drugiego z takiej dużej odległości, czyli po prostu jakby teleportująca skrzynia. Jednak trzeba do niej trochę materiałów, 8 obsydianu i jedno oko endermana. Oko, nie perłę. Oko robimy z jednej perły i z powder, czekajcie, jak to się nazywało? Zaraz to znajdę. <clears throat> Blaze Powder, tak. Blaze Powder robimy oczywiście z Blaze Rod, które wypada nam z Blaze'ów. <laughs> Dobra, no i kolejna rzecz. Może to nie jest nowy przedmiot, ale ma zmienioną teksturę. Jest to gravel, tak. Widzicie, gravel ma nową teksturę. Nie wiem, czy wygląda lepiej. Moim zdaniem jako ścieżka może wyglądać ciut lepiej, ale jak chodziłem po jaskiniach, to osobiście wolałem tą starą teksturę. Teraz jakoś nie mogę się do niej przyzwyczaić. Jak widzę ją w jaskini, to mi się kojarzy z cobblestone'em, a cobblestone mi się kojarzy z dungeonem i to jest takie trochę niefajne, niemiłe zaskoczenie, jak się okaże, że to gravel, a nie dungeon. Okej, przejdźmy do kolejnej rzeczy.
Jeżeli w dispenserach, czyli zasobnikach, czy jak zwał, tak zwał, włożymy wiaderko z jakimś płynem, wodą, obojętnie lawą, czymkolwiek. Z mlekiem chyba nie, mleko się raczej nie wylewa. <clears throat> I ustawimy guzik na przykład, to z tych wiaderek wylewa nam się ta ciecz, która była włożona. Jak widzicie teraz, jak zaglądnę, to wiaderka są puste. I gdy ponownie kliknę guzik, to te wiaderka się wypełnią tą cieczą, która była w nich wcześniej. Okej, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Chyba najważniejszej w tej aktualizacji. Handel z wieśniakami. Jak widzicie, gdy klikniemy prawym przyciskiem, tak, prawym przyciskiem myszy na dowolnego NPC, każdy nam oferuje coś innego do wymiany. Na przykład weźmy sobie szmaragdy z tej oto skrzyni. Szmaragd jest takim głównym itemem, za który możemy się wymieniać z NPC-tami. Na przykład dam temu 3. A, jeszcze taka jedna rzecz. Jeżeli chcecie się wymienić, to nie klikajcie tutaj parę razy, jeżeli chcecie parę itemów dać. Na przykład jak ja chcę dać 3 szmaragdy, to niech daję tak po jednym, tylko muszę od razu 3 włożyć, bo wtedy on się nie zechce wymienić. Popatrzcie, jeżeli tak kliknę raz, 2 i 3, to on mi nie oferuje tych nożyc. Dopiero kiedy włożę wszystkie naraz, to on mi je zaoferuje. To też powinno zostać poprawione. I tak, na razie mogę u niego tylko to wymienić. Za chwilę, jak zobaczycie, on tak jakby zjadł złote jabłko, ma taki efekt takiego, nie wiem czego, tak jakby jakiś zapach się z niego wydzielał. I teraz mogę u niego kolejne przedmioty wymienić, na przykład jeden szmaragd mogę wymienić na 4 chleba. I za chwilę będę mógł znowu zmienić na coś nowszego jeszcze. O, na przykład teraz. Teraz mogę wymienić 20 zboża na szmaragd. I tak się można bawić z każdym NPC-tem. Niektórzy oferują zbroje, niektórzy oferują jedzenie, książki na przykład ten oferuje. Ten mi glowstone'a chce dać. Jak widzicie, to może być dość fajne. A propos jeszcze szmaragdu, to nie wiem, gdzie go można znaleźć. Szukałem w jaskiniach, ale nie, ja źle szukałem. Dobra, nieważne. Można go znaleźć na pewno w jaskiniach. Sam jeszcze nie znalazłem, bo szukałem na starej mapie i tu mi się nie wygenerował ten szmaragd. Ale okej, i przejdźmy jeszcze do ostatnich rzeczy, które mam wypisane na tabliczce. Mamy komendę seed, która wyświetla seeda mapy. Czyli jeżeli wcisnę sobie T, ukośnik, seed, to wyświetla się seed mapy. Oczywiście, jeżeli chcecie, to sobie go przepiszcie.
I stwórzcie sobie taki świat, jeżeli wam się podoba. Okej, wprowadzono parę większych zmian w generatorze map. Moim zdaniem zepsuli ten generator map, bo widziałem już parę nowo wygenerowanych i przejście między biomem zimowym a biomem pustynnym było takie płaskie, czyli normalnie góra się urywała i był dalej biom pustynny. I to było właśnie trochę niefajne, troszkę zepsuli ten generator map, ale mam nadzieję, że z czasem to naprawią. Okej, następna rzecz. Wprowadzono nowy wygląd gwiazd. O właśnie. Tak naprawdę to nie jest nowy wygląd, tylko po prostu te gwiazdy są jakby trochę dalej, wydają się mniejsze, przez co wyglądają bardziej realistycznie. Ale w każdym razie fajnie, że starają się upiększać Minecrafta. Dalej. Wprowadzono stakowanie się pustych wiaderek. No właśnie. Wiaderka z wodą się nie stakują, wiaderka z lawą się nie stakują, wiaderka z mlekiem się nie stakują, ale puste wiaderka jak najbardziej. Możemy w jednym staku zmieścić 16 wiaderek. Okej. Widzicie, mam wszystkie, stakują się ładnie. No i dalej. Przywrócono starą recepturę na złote jabłka. Jak pamiętacie, ostatnio złote jabłka tworzyło się za pomocą Golden Nuggets i jednego zwykłego czerwonego jabłuszka. W ten oto sposób. Chyba tak się tworzyło. Lub w ten sposób, już nie pamiętam. O! O! Dalej można złote jabłko zrobić, tak? Ale poczekajcie, bo tak też można zrobić. Chwila, chwila. Czym się różni to złote od tego złotego? To się tak ładnie błyszczy. A to się nie błyszczy, ale też jest złote. Jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzach, bo serio nie wiedziałem, że <clears throat> są dwa rodzaje złotego jabłka. Jeżeli wiecie, czym one się różnią, to napiszcie. Mi się wydaje, że to może od razu uzupełnia życie, a to regeneruje je przez jakiś czas. Ale nie jestem pewien. Jeżeli wiecie, to po prostu napiszcie w komentarzu. Jestem miło zaskoczony, że można dwa razy, na dwa sposoby zrobić złote jabłko. No, ale dobra, skoro można, to można. Dodano losowo generowane pustynne świątynie. Tak, ja nie znalazłem żadnej pustynnej świątyni, ale wiem, że może się taka wytworzyć. Widziałem screena prezentującego właśnie taką pustynną świątynię. Jeżeli chcecie też sobie zobaczyć, to wejdźcie na craftsite.pl. Tam jest taki screen.
Na którym możecie zobaczyć sobie właśnie taką świątynię. Ona nie jest może jakoś ciekawie skonstruowana. Z tego co pamiętam, to była ona zbudowana z różnych rodzajów sandstone'a i z pomarańczowej wełny, chyba. No w każdym razie, jeżeli chcecie, to sobie po prostu wejdźcie i zobaczcie tam. Lub na własną rękę poszukajcie, jak chcecie. No i dobra, to chyba było wszystko z tej aktualizacji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Starałem się wszystkie informacje i nowości przekazać. Troszkę długo wyszło, chciałem to krótko zrobić, ale no jak wyszło, tak wyszło, dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do kolejnych aktualizacji, informacji. Jeżeli chcecie być na bieżąco i jak najszybciej dostawać nowe informacje, to zasubskrybujcie kanał, wtedy będziecie mieli pewność, że dowiecie się wszystkich informacji z kolejnych aktualizacji. No, więc to by było tyle. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, no i pa pa!